Łączymy się z Kuusamo. Gościem Sportowej Soboty jest Adam Małysz, dyrektor koordynator do spraw skoków narciarskich i kombinacji norweskiej w P Z N. Dobry wieczór.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Adam, za nami pierwsze w tym sezonie konkursy Pucharu Świata. Czy Macieja Kota można powoli zacząć traktować jako lidera polskiej kadry, czy jeszcze jest na to za wcześnie?
No zdecydowanie po pierwszym konkursie można uznać, że Maciek jest liderem polskiej ekipy, ale prosiłbym, żeby to było troszkę bardziej ostrożnie mówione, dlatego że Maciek jest młodym zawodnikiem i on potrzebuje przede wszystkim spokoju po to, żeby się móc rozwijać, żeby móc odnosić sukcesy. Pokazuje się, pokazał się tutaj przede wszystkim z bardzo dobrej strony. Także ja myślę, że w ogóle jeśli chodzi o, o całą polską ekipę, nie jest źle. No, obecnie wiemy, że Maciek w Pucharze Świata po tych dwóch konkursach tutaj zajmuje siódme miejsce, trzynasty jest Piotrek, czternasty jest Dawid Kubacki, dwudziesty trzeci jest e, Kamil Stoch i trzydziesty drugi e, jest Stefan Hula. To są zawodnicy, którzy zdobyli tutaj punkty i którzy są już klasyfikowani e, w tej klasyfikacji, e, gdzie nie są losowani zawodnicy do kolejnych konkursów.
Tak, to prawda, ale to właśnie Maciej Kot najbardziej skorzystał na tej zmianie trenera. On, który jeszcze niedawno zasilał kadrę B, dziś jest w czołowej dziesiątce. Co twoim zdaniem spowodowało aż taki progres?
Ja bym przede wszystkim nie mówił, że tylko Maciek skorzystał, bo myślę, że wszyscy skorzystali na, na tej zmianie. E, jeszcze na pewno e, ci, którzy są sceptyczni w tym momencie, jeszcze się o tym przekonają. Maciek przede wszystkim skorzystał między innymi dlatego, że Maciek ma specyficzny styl. On odbija się z całej stopy. E, jego odbicie jest e, troszkę inne jak innych zawodników, a dzisiejsze skoki trochę idą w tym kierunku. Oni trenują na platformie, ta platforma przelicza to wszystko na, na, na trening, który później mają wykonać. I tam właśnie na tej platformie trzeba przede wszystkim się z całej stopy odbijać, nie tak jak, jak kiedyś przez, przez śródstopie, tylko właśnie z tej całej stopy. A jest to związane z tym, że coraz mniejsze z tyłu są krótsze te sznurki, które powodują odgięcie buta w, w czasie odbicia do lotu. Więc Maćkowi to naprawdę bardzo dobrze spasowało, ale myślę, że innym również. Ale na efekty trzeba poczekać.
A czy z kolei nie powinniśmy być zaniepokojeni słabszym wynikiem Kamila Stocha?
Ja myślę, że nie. To było też widać po wypowiedziach Kamila, czy też po zadowoleniu Stefana, który zszedł na dół i powiedział Kamilowi, że oddał dwa dobre skoki. Po prostu Kuusamo mimo wszystko rządzi swoimi prawami i wczorajszy konkurs na pewno byłby zdecydowanie lepszy i może by się też to inaczej dzisiaj potoczyło, gdyby Kamil się nie wywrócił. E, niestety tak się stało, tak się często zdarza e, u różnych tam zawodników, nawet tych najlepszych, więc Kamil dzisiaj startował trochę z innej pozycji i Dwa razy podczas konkursu te warunki mu nie sprzyjały, więc Kamil jest specyficznym zawodnikiem, który bardzo nisko leci nad zeskokiem, ale leci szybko. I w momencie, jeśli rozbieg zostaje obniżony, a dostaje lekki przeciąg na, na buli wiatru z tyłu, on nie jest w stanie po prostu odlecieć tam, gdzie ci najlepsi, ze względu na to, że ta jego wysokość jest dużo niższa.
Skocznia Ruka Tunturi to akurat, myślę sobie, nie jest dobry obiekt, abyśmy na podstawie konkursów właśnie na, na tym obiekcie, na tej skoczni snuli prognozy, jak będzie wyglądał sezon, czy też jak są przygotowani zawodnicy do, do, do sezonu, do konkursu, do startów, ponieważ ta skocznia bywa nieprzewidywalna.
Dokładnie tak jest, ale my wszyscy jesteśmy tutaj zdziwieni, bardzo zdziwieni, że po raz chyba pierwszy w historii dwa konkursy, które były w miarę równe. Wczorajszy konkurs prawie że bezwieczny, dzisiejszy konkurs oczywiście troszkę ten wiatr tam przeszkadzał na buli, ale to, że zainwestowano tutaj prawie milion, dola- milion euro, nie dolarów, w siatki i w nowe tory, poskutkowało i, i to na pewno jest wielki plus dla, dla Kuusamo, bo pewnie kolejne konkursy tutaj znów będą rozgrywane. Bo te dwa, które się odbyły, naprawdę były udane. Na samym początku to jest bardzo ważne dla zawodników, ale też wiele z tych zawodników wie, że Kuusamo jest takim nie do końca odnośnikiem, ze względu na to, że to jest pierwszy konkurs, że te kolejne konkursy będzie wchodzenie tych zawodników, rozpędzanie się i, i tak dalej, więc oni dopiero później zaczynają się gdzieś tam wyłaniać. Na pewno cieszące jest to nie tylko dla nas, ale myślę, że dla innych ekip również, że nie ma takiego jednego faworyta, który odskakuje naraz po ileś tam metrów i widać, że on w tym roku będzie miał jakąś tam przewagę. Po prostu w tym sezonie, przynajmniej tutaj w, w, w Kuusamo, było widać, że te skoki są bardzo wyrównane i szczególnie po wczorajszym konkursie, gdzie do trzydziestki trzeba było skoczyć prawie sto trzydzieści pięć metrów, więc dlatego no, y, y, zapowiada się bardzo ciekawa zima.
Adam, nasze skoki na szczęście mają się dobrze, w czym duża zasługa Stefana Horngachera. Trener był odrobinę zestresowany przed tym pierwszym pucharowym weekendem z kadrą Polski?
Ja myślę, że troszkę tak. Każdy jest zestresowany. Nawet tutaj na, na dzisiejszym jakby podsumowaniu, na zebraniu w hotelu e, Stefan powiedział coś takiego, że e, wszystkie ekipy było widać, że są troszkę poddenerwowani, a w zasadzie więcej były inne ekipy poddenerwowane ze względu na to, że e, widzieli, co się dzieje w lecie, że w zasadzie Polska no, rządziła, no bo i Kamil skakał pięknie, i Maciek skakał rewelacyjnie, więc każdy z oczekiwaniem czekał na to, co Polacy tutaj pokażą. Troszkę teraz uspaliśmy ich jakby oczekiwania i mam nadzieję, że w kolejnych konkursach to wypali naprawdę z podwójną mocą.
Adam, to już krótko opowiedz, przepracowałeś już ponad miesiąc jako dyrektor, koordynator kadry. Jak wrażenia?
No już dwa miesiące. <laughs> Dwa miesiące już przepracowałem. No, myślę, że bardzo dobrze. No, myślę, że znalazłem się jakby w tej, w tej e, branży. E, Trochę doświadczenia przy rajdach, jeśli chodzi o sam marketing, się mi również przydał. E, Trochę spojrzenia jakby z innej perspektywy na, na skoki, e, to też jest duży plus. E, Ale dla mnie na pewno najbardziej cieszące jest to, że, że wszystkie te ekipy, wszyscy trenerzy e, chcą tej pomocy i, i wręcz są zadowoleni, że jestem na tym miejscu i mogą z kimś rozmawiać, jakby pośredniczyć między związkiem a, a tymi kadrami. No, staram się jak tylko mogę, więc mam nadzieję, że na koniec sezonu również powiedzą, że Adam, dziękujemy, że byłeś z nami i to dla mnie będzie największa nagroda.
I to już teraz tak absolutnie na koniec podpatrywałeś dzisiaj starty Justyny Kowalczyk. Obok skoczni przecież jest trasa biegowa.
No akurat byłem też na kombinacji norweskiej, także dzisiaj również Adam Cieślar zajął dziewiętnaste miejsce. Znów po raz kolejny zapunktował w Pucharze Świata. Widać, że, że mają taki również głód, głód i, i chęć skakania, biegania, zdobywania tych punktów kombinatorzy. I gdzieś tam w tle cały czas obserwowałem, jak Justyna leciała, patrzyłem na, na telebim, gdzie tam pokazywali wyniki i, i, i różnice pomiędzy innymi zawodniczkami i zawodnikami, także gdzieś tam staram się cały czas również obserwować, co się dzieje przede wszystkim w sportach zimowych, no bo jeśli jest się sportowcem, to na pewno to jest dla niego ważne, że chcesz obserwować, co się dzieje nie tylko akurat w tych dyscyplinach, które są ci bardzo bliskie, ale innych też.
Tak jest. W takim razie my teraz w Sportowej Sobocie zobaczymy, jak wyglądały te pierwsze pucharowe starty biegaczek w tym sezonie. A tobie, Adamie, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.